Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Stało się, że Jezus, zmierzając do Jerozolimy, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodził do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno wołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nimi. Na ich widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Upadł na twarz do nóg Jego i dziękował Mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie dziesięciu zostało opusz oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Żaden się nie znalazł, który by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec. Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. <clears throat> Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Mój Panie, usiądźcie wygodnie. Mamy ten tydzień na pustelni bardzo pracowity, nie tylko fizyczny, ale i duchowo, bo i trwa różaniec. I nasze częste wyjazdy dziś dane mi było być z moją ukochaną mamusią, księdza kardynała. Cieszymy się na, z kolejnego spotkania. Zbliża się powoli uroczystość dziewiętnastego listopada. W ogłoszeniach komunikaty podam. Tu nam troszkę psują się okienka, kiedy chcemy coś ruszyć w komunikacjach.
Dziś najbardziej mnie zabolało to oczernianie naszego rycerstwa i to przez usta biskupa w wywiadzie, coś nieprawdopodobnego, dzieci, czego nam nie, przy, nie przypiszą i co w nasze usta nie włożą. W odpowiednim czasie tego się ustosunkuję, bo muszę was bronić. Ale to nie dotyczy mnie bezpośrednio, tylko są to kalumnie, które będą powtarzane już przez wieki. Dlatego to się musi oprzeć o całkowicie inne forum wyjaśnienie tych kwestii, bo tu już jest przekroczona wszystka granica przyzwoitości, rozumiecie? Myśmy odmawiali tylko różaniec i, i koronkę, oni nam mówią, że my krzyczeli na papieża Benedykta. W Berlinie, gdzie my pojechali na rozkaz Pana Jezusa, żeby wesprzeć papieża. Pokażę wszystkie teksty, dam otoczkę i ta sprawa nie pójdzie cichaczem. Bo to, że za chwilę wielka uroczystość, a nas się o takie rzeczy posądza, kiedy będę milczał, powiedzą, że jestem winny. Ta sprawa musi być na forum publicznym wyjaśniona. Do tego mnie zmuszają. Tego nie chcę robić, ale przy takich kalumniach nie mam wyjścia. Jestem normalnym obywatelem Rzeczpospolitej. Moje uczucia religijne, kłamstwa, wszystko jest naruszone. Nie mogę milczeć. Bo to dotyczy pół tysiąca ludzi, którzy byli ze mną w Berlinie. Znacie mnie, że słów na wiatr nie rzucam. Jest to bardzo bolesne. Przynoszę królowi tą kolejną ofiarę, ale jeśli bym zostawił tę sprawę płazem, będą nam wszystko przypisywali. Państwu kiedyś mówiłem, czekam jeszcze na oskarżenie Chińczyków, którzy mi zarzucą, że mamy wpływ w czarnych płaszczach na miesiączkowanie pingwinów w Chinach. Zamiast w kwietniu miesiączkują w czerwcu. Można nas nienawidzieć, ale są granice kłamstw i oszczerstw. Cytuję w Ewangelii Świętego Łukasza, Pan Jezus przechodzi przez pogranicze Samarii, Galilei, czyli od samej tam północy. Idzie z apostołami, dużo rozmawiają. Tego już nie streszczam. Idę ku samej scenerii. Nagle, po tej dyspucie, nagle słyszą: Jezusie, Rabbi Jezusie, Syn Dawida, Panie, ulituj się nad nami. Jest konsternacja, zawsze apostołowie mają rozwiązanie najlepsze w cudzysłowie. Panie, jedni uciekajmy do, do wsi, a tam nas ludzie złapią, zaś nas ci nie puszczą. Trędowaci się przybliżają.
Nie, już jest okrzyk, więc niewiasty z domów zaraz wychodzą. To nie były takie domki jak nasze, szyby szczelne. To, to jest całkiem inny układ rzeczywistości tam, tamtych czasów, więc już wszystko bractwo ze wsi małej jest na polu. Pan Jezus idzie dalej do przodu, więc chcąc czy nie chcąc, apostołowie idą za nimi. Pan się pyta, czy jesteście wioski? Mówią, że z różnych stron przebywają po tej drugiej stronie góry, przy drodze do Jerycha, no bo tam zawsze coś użebrą. Mówią, że jest korzystne miejsce. I przedziwne zachowanie. Pan mówi prosto, idźcie więc do osady najbliższej waszej górze i pokażcie się kapłanom. Ani się nie sprzeciwiają trędowaci, idą. Apostołowie część są usatysfakcjonowani. Dobrze zrobiłeś, że ich nie uzdrowiłeś. Ci z wioski nie pozwoliby nam odejść. Pan mówi tak, przed nocą musimy dojść do Efraima. Jezus mija w milczeniu, idzie dalej. Ta osada zostaje już z tyłu, gdzie był, gdzie ich odesłał. Są już w innej przestrzeni terenowej. Nagle idzie ktoś i wypowiada hymny niebotyczne na cześć Boga. Chwała bądź Bogu Najwyższemu, Jemu prawdziwemu Mesjaszowi. Woła głośno, to jest cała modlitwa. Okazuje się, jest, że to jest jeden z trędowatych. Podchodzi coraz bliżej do Jezusa. Droga ruchliwa, więc ci ludzie schodzą, bo przepiękna modlitwa pokazuje Jezusa pielgrzymom. Rozdrażnieni apostołowie go odrzucają, nakazują milczenie, a w końcu mu grożą, a on odpowiada: czego chcecie? Mam nie chwalić Boga za wielkie rzeczy, jakie mi uczynił? Nie chcecie, żebym go błogosławił? I tu odpowiedź typowa współczesnych apostołów i biskupów. Błogosław go w swoim sercu i milcz. Nie, nie mogę milczeć. Bóg wkłada słowa w moje usta. I tu znowu przepiękne słowa. Woła do ludzi na głos. Ludzie z obu stron granicy. Ludzie, którzy tędy przechodzicie, bo to jest pogranicze Galilei i Samarii. Zatrzymajcie się, aby uwielbić tego, który będzie królował w imię Pana. Szydziłem z wielu słów, ale teraz powtarzam je, gdyż widzę, że się spełniły. Niech się poruszą wszystkie narody i niech przyjdą z radością do Pana drogi morskiej, pust- drogami morskimi, pustynnymi, po górach i pagórkach.
I on zapowiada, że już nie będzie granicy między Izraelem a Judą. Będzie tylko jedno królestwo Chrystusa Pana. Moi drodzy, w takim kontekście jest cała nasza bitwa o intronizację. Przepiękny tekst pod intronizację. Nie przestaje wołać na głos. Ludzie zlatują się coraz bardziej. Apostołowie nie wytrzymują, ale ucisz go, Panie. To Samarytanin. Tak mówią ludzie. Nie powinien mówić o Tobie, skoro nie pozwalasz nam iść przed Tobą i głosić Ciebie. Mówią zaniepokojeni apostołowie. Odpowiada, moi przyjaciele, powtarzam słowa Mojżesza do syna Jozuego i syna Nuna, który uskarżał się, że Eldad i Medad prorokowali w obozie. Czy jesteś zazdrosny z mego powodu o moje miejsce? O gdyby cały lud prorokował i gdyby Pan Bóg im mógł dać wszystkim swojego ducha. Jednak zatrzymam się i odeślę go, aby wam sprawić przyjemność. Ale jeszcze apostołowie nie wiedzą, że to jest uzdrowiony trędowaty. Widzieli same trupy za chwilę. Jezus zatrzymuje się, przywołuje uzdrowionego, ten, który biegnie, pada do nóg, całując proch. Wstań, gdzie są inni? Czy nie było was gdzieś dziesięciu? Czy dziewięciu pozostałych nie odczuło potrzeby podziękowania Panu? Cóż to? Na dziesięciu trędowatych, z których jeden był Samarytaninem, tylko ten cudzoziemiec odczuł potrzebę przywrócenia, powrócenia dla oddania chwały Bogu, nim powróci do życia i do swojej rodziny? I nazywa go się Samarytaninem. Zatem Samarytanie nie są już pijani, bo widzą bez złudzeń i biegną. Bo Samarytan widział przyszłość, przepowiadał wszystkie rzeczy. O mój Bóg mi dał to, te słowa. Czyżby słowo przemawiało obcym językiem? Zrozumiałem dla obcych, a nie dla ludu jego? Tłum się zatrzymał. Jezus pogląda na nich wspaniałymi oczyma, bo to wszyscy byli, moi drodzy, okazało się, Judejczykami. Wielu więc spuszcza głowy, nakłania zwierzę na dalsze wędrówki i oddala się pieszo.
Jezus patrzy na Samarytanina klęczącego u jego stóp. Jego spojrzenie staje się bardzo łagodne. Podnosi w geście włosy na rękę, którą trzymał spuszczoną wzdłuż tułowia i mówi: wstań, idź. Twoja wiara cię ocaliła. Ocaliła w tobie więcej niż ciało. Podążaj naprzód w światłości Boga. Mężczyzna całuje proch ziemi, nim wstanie i prosi: imię, imię Panie, nowe imię, bo we mnie wszystko jest nowe i na zawsze. Jaką on łaskę otrzymał przemiany, nie tylko ciała. Na jakiej ziemi się znajdujemy? Na ziemi Efraima. Odtąd będziesz się więc nazywał Efrem, bo dwa razy duże życie, ży, dało ci życie. Idź. I odchodzi. Mieszkańcy tej wsi, wsi chcieliby zatrzymać Jezusa, ale Pan Jezus swoim spojrzeniem powstrzymuje ich. Schodzi z drogi bez wchodzenia do miasteczka, przechodzi przez pole, potem przez strumyk, wchodzi do lasu, tak mówiąc: aby się nie pomylić, pójdziemy wzdłuż drogi, ale pozostaniemy w lesie. Za tym zakrętem wiedzie droga przy zboczu góry. Znajdziemy tam jakąś grotę na noc, aby o świcie wejść do Efraima.